Do końca życia ten ciężar będę nosił, bo miałem być dzieci, miałem je tam pilnować. Byłem 400 kilometrów od domu dosłownie, kiedy dostałem telefon, że Julka nie żyje i pozostałe dziewczynki.
To, co się wydarzyło 4 stycznia, codziennie jest odgrzebywane. Codzień musimy do tego wracać, codziennie musimy to na nowo przeżywać.
One prosiły o pomoc. Córka do mnie też zdążyła zadzwonić. Powiedziała: tata, pożar. I to były ostatnie słowa córki, które słyszałem.
Blisko 6 lat temu grupa przyjaciółek świętowała w tak zwanym escape roomie urodziny jednej z nich. Gdy Julka, Karolina, Wiktoria, Małgosia i Amelka brały udział w grze polegającej na znalezieniu wyjścia z zamkniętego pokoju, w budynku wybuchł pożar. Wszystkie dziewczynki zginęły. Za spowodowanie tragedii przed sądem stanął szef firmy prowadzącej escape room, Miłosz S., który zdaniem prokuratury zorganizował zabawę w budynku niespełniającym podstawowych wymogów bezpieczeństwa.
Zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy, żeby zagwarantować bezpieczeństwo zabawy w takim lokalu.
Dlaczego pana zdaniem doszło zatem do tej tragedii?
Myślę, że gdybym ja osobiście był wtedy na miejscu, absolutnie nie doszłoby to do takiej tragedii. Jedynym czynnikiem, którego nie przewidziałem, a który zawiódł, to był po prostu człowiek.
Tym, który według organizatora zawiódł, jest jego pracownik, drugi oskarżony w tej sprawie. Radosław D. w tragicznym dniu miał opiekować się dziewczynkami i obserwować ich grę przez system monitoringu. Twierdził, że kiedy na piecyku gazowym zobaczył płomień, próbował zakręcić butlę, lecz było za późno.
Wysoki sądzie, to były naprawdę sekundy. Dostałem ogniem w twarz. Wybiegłem z pomieszczenia, żeby zawołać pomoc. Kiedy zawołałem, próbowałem wrócić, ale płomienie już były tak duże, że nie dałem rady.
Gdy w poczekalni wybuchł pożar, dziewczynki były w pokoju o nazwie Mrok na tyłach budynku. Pracownik mógł im krzyknąć, gdzie jest ukryte przejście do sąsiedniego pokoju, w którym ognia nie było. Radosław D. nie powiedział jednak piętnastolatkom, co mają robić.
Dlaczego nie użył gaśnic? Dlaczego nie przewrócił tego piecyka? Miał wiele możliwości przekazania dziewczynkom, aby przejść do drugiego pomieszczenia. Finał tego okropnego wydarzenia mógł być zupełnie inny.
W tamtej chwili nie wiedziałem, co robić i zrobiłem to, co mogłem. To były sekundy na decyzję.
Proszę, proszę Państwa.
Próbowałem robić, co mogłem,
Proszę Państwa, proszę o zachowanie spokoju i ciszy.
ale to wszystko działo się tak szybko.
Tam nie było.
Początkowo organy ścigania wierzyły w wersję pracownika escape roomu i traktowały go jako świadka. Dopiero prywatne śledztwo rodziców ofiar wskazało, że Radosława D. mogło nie być w budynku, gdy wybuchł pożar. Przeprowadzono doświadczenie z butlą gazową.
O, jest syczenie. Trzymam papierosa przy samym wylocie. Nic się nie dzieje. Podpalam.
Przyczyną pożaru na pewno nie mogła być butla, mógł być to inny czynnik. Mówimy tutaj między innymi o papierosie zostawionym na kanapie przez pracownika, o świeczkach, bo tam był żywy ogień. Absolutnie przyczyną pożaru nie były butle z gazem. Absolutnie.
Widoczne są całkowicie inne zniszczenia obudowy piecyka niż te, które są przedstawione w aktach. Dla mnie w tej chwili kwintesencją życia jest to, aby każdego z tych ludzi, którzy przyczynił się do śmierci córki i jej przyjaciółek, po prostu ocenić. Uważam, że jesteśmy winni to naszym dzieciom.